Siema, dzisiaj przybyłem na farmę krokodyli, żeby nagrać dla was ich karmienie. Ale to nie jedyne, co tu zobaczymy. Odwiedzimy również tutejsze muzeum, gdzie dowiemy się trochę o tutejszej kulturze. Oraz będziemy łamać tutejsze zasady. Dobra, pies w te zasady, włączmy jakiś beat i lećmy z filmem. Ej no, nie no, gdzie takie coś? Takie bardziej klasyczne.
Nie mam pojęcia, co to jest, ale jest bardzo ładne. Zobaczcie, jakie jest blisko jest. Mega, mega.
Żadnej wody. Wszystko jest
To jest robione ręcznie, nie? To jest jakaś skała, ziomy. Obczajcie, nie? Jakie to jest fajne. <laughs> Chłop to dotyka. To jest dotknę. Nie wiem, czy powinniśmy tego dotykać, ale okej. Nie wiem, co to jest. To jest jakieś artystyczne ziomy, takie ten.
To są płytki ozdobne. Kiedyś tak ozdabiali wnętrza bogatych domów rzymskich.
Płytki. Serio? To są płytki normalne?
Tak, ceramiczne płytki ozdobne.
Wow.
Kiedyś mieli tak samo tam terakotę, marmury, glazurę. W innych formach i tam ręcznie robione. No.
Wow. To wygląda mega.
Rzemieślnictwo wtedy było bardzo rozwinięte.
<laughs> Lepsze niż teraz. <laughs>
Teraz to wszystko maszynowo idzie.
No nie? Ale to jest bardzo ładne. Zobaczcie, jakie stare pismo. Mega stare. Nie wiem, jeżeli ktoś umie rozczytać, to nie jest szacun, nie? Ogólnie w takie ubrania to się kiedyś ludzie ubrali, nie? To są starodawne ubrania. Taka ciekawostka. Ogólnie to jest mega dużo ciekawych rzeczy, nie? Taki na przykład ten obraz za mną, nie? Wygląda mega fajnie. Tutaj widzicie skrzynię, nie? Która, no, służy do, że tak powiem, no, pakowania się, nie? Tutaj rzucają ludzie ubrania, nie? I kiedyś przynajmniej rzucali ubrania, nie? Takie właśnie skrzynie. Fajne skrzynie, lepsze niż szafy.
Nie wiem, czy w ogóle powinniśmy tego dotykać, stary.
Jak nie ma szkła, więc chyba można.
No nie ma. Spójrzcie, nie? Na te arcydzieła, jakie to są, nie? Mega. W sensie, jest to tak mega fajnie ręcznie zrobione, nie? Każde jest inne i wygląda to... No, chciałbym takie z takiego czegoś zjeść, nie? W sensie, zobaczcie, jak to wygląda. Mega, nie?
Dobra.
Teraz dla osób, które nie lubią historii, idziemy zwiedzać dzikie zwierzęta, które będą chciały nas zjeść. I będą jadły. Ale nie nas. Siema.
A w związku z tym trzeba zmienić muzykę na trochę bardziej odpowiednią. Więc lecimy do zwierząt.
Siemka.
Sorry, ale muszę zmienić beat, ze wglądu na to, że nazywa się po prostu a będzie na końcu.
Hungry alligator. Hungry alligator.
Dlatego ta piosenka musi dropnąć na koniec. Więc wrzucam coś równie fajnego.
Jo, ziomy, powiedzcie mi, co to są za żółwie? Bo ogólnie to <laughs> nie ma tutaj tych naklejek i informacji w ogóle, co to jest, więc... Żółwie słoniowe to raczej nie są. Co to jest? Jeżeli masz żółwie i interesujesz się żółwiami, to daj znać w komentarzu. No co ty? A, ty mnie znasz? Klasyczne brodacze zawsze na plus, nie? Lecimy dalej, zobaczyć, co tam jest jeszcze jest. To jest prawie wielkość auta, nie? Naprawdę, ja bym mógł... Moglibyśmy tutaj na niego wsiąść, co?
No pewnie.
<laughs> Oh shit. Ale jakby nas chłapnął tą gębą, nie wiem, czy widać na kamerze, ale... Kurde, zaraz zobaczycie, nie?
Wow. Dojebanie. Tu jest mega. Ja się ogólnie jaram mega strasznie.
Tego się nie da palić. Mogę spróbować fajkę.
Nie gadaj przy widzach takich rzeczy. Ogólnie mega fajnie. Tle. Jo, nawet są małe. Nie wiem, czy widać w kamerze. Ogólnie wszystkie są sztuczne. Są sterowane przez roboty, które opanowały nasze życie. Nikt się nie skapnął. A tak ogólnie to fajnie. Tutaj mają kryjówki. Jedna i druga. Ogólnie mega fajna woda. No stary. Mega, nie? Ale zobacz, ile ich tu jest, nie?
No co, no wszedłbym tam i bawiłbym się chyba w nim, tak? Nic chyba dziwnego w tym chyba nie widzę.
I'm Coyote Peterson.
Spójrzcie na tego krokodyla, jak się czai. Wyobrażacie sobie, że idziecie sobie, nie wiem, rzeką czy coś, nie? A wam takie coś wyskakuje? Stary, on ma ze 4 metry. Nie mówię już o tym, który jest tutaj, nie? Bo on jest jeszcze większy. I myślę, że ma 4,5 metra, nie? Ale ciekawe jest to, że tam jest mały, no nie? A ogólnie duże krokodyle słyszałem z tego, że potrafią atakować małe, nie? Tutaj małe żyją z dorosłymi. Spójrzcie, no spójrzcie, nie? Tu jest duży, tam jest mały, nie? Widzicie, duża, duża różnica, nie? A jednak tak jest, nie? Tutaj widzicie typowe zachowanie dla krokodyli, czyli otwieranie buzi. Chodzi tutaj o to, że one się po prostu wentylują w ten sposób, nie? Jak psy. Gdy, no, wystawiają język i sobie, wiecie, chlapią. No, to tak robią krokodyle. Ogólnie, jeżeli zastanawiacie się, czy przyjść tutaj, czy nie, to polecam. Serio, opłaca się. Wpadajcie.
To jest tak gorąco, że wszedłem do tej wody. Serio. Jest mega gorąco. Jak myślisz, stary, ile jest stopni?
Z 30.
Z 30 stopni? I jest mega duszno, nie?
No. Mhm.
No.
O, widziałeś? Fikołki.
A no, patrzcie. No dobra, fikołków wam nie nagrałem, ale macie krokodyla. <laughs> Jakby wam to coś robiło, nie? Mega dużo krokodyli. To jest chyba ogólnie około 1000 krokodyli w całym parku. No, jest ich cholernie dużo. Tutaj przynajmniej na jedno takie ogrodzenie myślę, że pada około 50 krokodyli. Jest ich naprawdę dużo. Stary, jakbym mógł, to bym tam wszedł. Wszedłbym, serio. Nie wiem, czy widać. A, widać, widać. Na środku jest baby krokodyl. Naturalne dźwięki z głośnika. Best. Przynajmniej klimat robią, ale kurde. Z głośnika ziom. Dobra, my ogólnie robimy sobie przerwę, bo jest mega gorąco i w sumie czekamy na karmienie krokodyli, jakby nie było. I no, to w sumie tyle. Wy już widzicie film zmontowany, a my sobie teraz <laughs> siedzimy i czekamy, więc no.
To chyba idealny moment, by opowiedzieć o parku na chłodno. A więc moja ocena to 6 na 10, ale zapytasz dlaczego? Ogólnie park jest bardzo ładny i zadbany. Mamy tutaj różne atrakcje takie jak kawa, jedzenie, jaszczurki, krokodyle i żółwie.
Hello, my friend. Ja się tutaj nudzę.
Nawet można wziąć krokodyla na ręce, tyle że nie miałem okazji, bo musiałbym przyjść rano, a karmienie jest 7 godzin później. Więc miałem naprawdę cholernie ciężki wybór, żeby albo spełnić moje marzenie i wziąć krokodyla na ręce, co by było dla mnie naprawdę mocne, albo zrobić coś dla was mocnego i nagrać karmienie krokodyli, które myślę, że no to będzie coś niesamowitego i fajnego. Więc wybrałem dla was karmienie. Ale wracając do oceny, no to jeżeli chodzi o jedzenie i kawę, nie wiem, choć się domyślam. Jeżeli chodzi o jaszczurki, no to mamy 3 gatunki, no więc trochę mało. Żółw i jeden gatunek. No to trochę już za mało. Gdzieś niby jeszcze były pochowane jaja krokodyli w jakimś budynku chyba, ale nie udało mi się tego znaleźć, choć kurczę, szukałem. No i oczywiście musimy omówić tutaj główną atrakcję, czyli krokodyle nilowe. To przyznam, akurat robi wrażenie, ponieważ niektóre krokodyle były wielkości minivana. No i same otoczenie, które robi wrażenie. Wszędzie palmy, co daje efekt takiej farmy z amerykańskiego serialu o krokodylach. Naprawdę wygląda to kozacko. No i ta komora, w której nie powiem, ale czułem się, jakbym Jurassic Parka oglądał. No i tu latają te pterodaktyle. Wiecie, o którą mi komorę chodzi?
No, o tą. Tyle, że lekko się zawiodłem, ponieważ jest tu ponad 1000 krokodyli, tyle że ciągle widzimy te same gatunki, czyli no krokodyle nilowe. Brakuje tutaj urozmaicenia gatunkowego, na przykład krokodyli różany albo gajwala. No wtedy myślę, że ocena wskoczyłaby tu już na mocne 9 na 10. Ale dobra, dość gadania, czas na karmienie.
Coś się strzelają.
No nie? Ciekawostka Nie wiem, czy mnie widać. Widać mnie? Dobra, my idziemy zobaczyć karmienie krokodyli. Dobra, my idziemy zobaczyć karmienie krokodyli i... Dobra, my idziemy zobaczyć karmienie. Bo ludzie na mnie patrzą dziwnie, kurwa. <laughs> Motherfucker. Dobra, my idziemy zobaczyć karmienie krokodyli i zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy może jakieś nagrywki fajne będą? Czy nie? Zobaczymy. Cii. Ja mam to jak w raju, nie? Są mega małe legwany, nie? One się tutaj dopiero wykluły, nie? Wow. Patrzycie, nie? A tu są małe legwany. Patrzycie, nie? A tu są dorosłe legwany, nie? Po czym patrzycie, a tu są małe obok, nie? Mówię, wow!